drugiego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku, ulica Lipska, jedna z wielu uliczek bocznych Saskiej Kępy, która jest totalnie zasypana przez śnieg. Jazda po takich uliczkach jest wręcz prawie czasami niemożliwa, a już zaparkowanie w odśnieżonym miejscu graniczy z cudem. Jeszcze jedno ujęcie ulicy Lipskiej. Walczący kierowcy z odśnieżaniem. Ulica Elsterska. Kłopoty z silnikiem. Samochodzik na ulicy Elsterskiej bardzo ładnie sobie radzi z zamarzającymi wycieraczkami. Dobry sposób na to. Ulica Berezyńska i skutki nasypanego śniegu. Kolejna część ulicy Berezyńskiej. Wyś w akcji. Cały czas idę ulicą Berezyńską w stronę stacji paliw. Tak właśnie wygląda przejazd na ulicy Berezyńskiej z zaspy. Służby oczyszczania Wyś jadą za mną. Samochody, jak widać, przedzierają się przez te uliczki, próbując minąć inne. Nawet terenówki mają kłopot z wyjechaniem i przejechaniem przez te zaspy. Jestem na tyłach stacji Bliska, na Małej Waszyngtona. No i tak wygląda zima na obrzeżach Saskiej Kępy. Ulica Sas- Saska. Nie, to było złe. Ulica Saska. Prawie odśnieżona, niemniej na jezdni mnóstwo błota pośniegowego. Ale służby oczyszczania jednak na ulicy Saskiej działają.
Od dobrej godziny śnieg już nie pada, wiatr przestał wiać. Wiał w tej, tej nocy nie, niesamowicie mocno, nawiewając wszędzie śnieg, gdzie się tylko dało. Teraz jestem na ulicy Adampolskiej, jednej z bocznych od Saskiej. No i tak wygląda sytuacja. Jeszcze jedno ujęcie ulicy Adampolskiej z drugiej strony. I idziemy na ulicę Niekłańską. No i małe ujęcie ulicy Niekłańskiej przy poczcie. Jeszcze raz ulica Niekłańska. Skrzyżowanie ulicy Niekłańskiej z Angorską. Kierunek na Międzynarodową i na ulicę Saską. I jeszcze raz Angorska w kierunku Saskiej. Zarzuca. Niektórzy próbują wyjechać. Tak właśnie wygląda wyjazd z takich właśnie miejsc. Tym razem się udało. Jeszcze jedno ujęcie ulicy Niekłańskiej od strony pawilonów i sklepów. No to jak widać, ładnie sobie ludzie poradzili z odśnieżeniem chodnika. Skrzyżowanie Walecznych z Niekłańską. Jeszcze jedno ujęcie na Niekłańską. No i ponownie jestem na ulicy Saskiej, na skrzyżowaniu z ulicą Walecznych. Tu, gdzie na Saskiej dziesięć minut temu przyjechał pług, jedzie się względnie dobrze. Niektórzy zapominają o światłach, ale już prawa strona jezdni jest trudniejsza do przejechania.
Przejdziemy się teraz całą ulicą Walecznych aż do Francuskiej, żegnając na razie ulicę Saską. Jestem na skrzyżowaniu ulicy Walecznych z ulicą Nobla. Ulica Nobla wygląda jak widzicie. Wyjechanie z miejsca parkowania lub wjechanie na takowe na tej ulicy chyba w większości przypadków jest po prostu niemożliwe. Skrzyżowanie ulicy Walecznych z ulicą Irlandzką. I nieco dalej skrzyżowanie Walecznych z ulicą Styki i krótkie na niej spojrzenie. A skoro jesteśmy na ulicy... Kurwa. Jeszcze raz. A skoro jesteśmy na ulicy Walecznych, nie sposób nie sfilmować jednego drewnianego domu na Saskiej Kępie, e, który w swoim klimacie nieco przypomina domy góralskie. I dzięki temu widokowi mamy taką małą namiastkę klimatu zakopiańskiego i góralskiego. Jak widzimy, samochody na Walecznych u zbiegu ulicy Królowej Aldony mają ogromne trudności z poruszaniem się. Tak wygląda ulica Aldony i próby przejechania tą ulicą. No i jeszcze raz spojrzenie na ulicę Walecznych i idziemy dalej w stronę Francuskiej. No i tym sposobem z ulicy Walecznych, którą widzimy, dobrnąłem jakoś do ulicy Francuskiej, na której ruch odbywa się w miarę płynnie. Droga w miarę przyjezdna, odśnieżona, posypana, z niewielką ilością błota.
A teraz pójdziemy w stronę Wału Miedzeszyńskiego, tamte uliczki i zobaczymy, jaka jest na nich sytuacja. Zrobię jeszcze jedno ujęcie ulicy Francuskiej, zanim wejdę nieco dalej w Walecznych. Myślę, że widok warty uwiecznienia. Kto wie, może to ostatnia taka śnieżna zima w najbliższej dekadzie, a kto wie, może jako druga, bo w zeszłym roku było też tyle śniegu. Zima, która zapoczątkowywuje nową jakąś erę srogich i śnieżnych zim. Chociaż wszystko na to wskazuje, że tak będzie już co roku. To jest skrzyżowanie ulicy Walecznych z Poselską.